Cofanie po łuku. Cofając, mamy możliwość niesk- na nieskończoną ilość korekt i trzy razy możemy wejść. Najważniejszy jest ten odcinek, czyli wycofując całą ciężarówkę z tej prostej, nie możemy robić dużych kątów, ale przyczepa od początku musi koła, dupka przyczepy od początku muszą iść wzdłuż żółtej linii. Żółta jest na naszym placu. Nie? To oczywiście kursant miałby już niezaliczony łuk, ponieważ nie wyłączył świateł przedśmigłowych tylnych, a za chwilę mu zwrócimy uwagę. Pamiętajmy, żeby nie robić dużego kąta, czyli żeby ta przednia ściana przyczepy nie pokazała nam się w połowie. Kursant teraz tutaj złamał, trochę za długo to trzyma, już powinien wracać kołami w prawo, żeby pchać przyczepę. Dupa przyczepy jest w dobrej odległości, koła przyczepy od linii są w dobrej odległości, trochę za duży zrobił kąt. Wybronił się ładnie, bo zmniejszył, ale w tej sytuacji musimy pilnować, żeby tu nam lewa strona nie wyszła nad linię. Kąt mamy za duży, dlatego cały czas kursant powinien tutaj nie doprowadzać do zwiększenia kąta. Zobaczymy, czy z tego wyjdzie. Według mnie już nie wyjdzie. Ok. Popatrzmy na tył przyczepy. Jest już za blisko linii. Ok. Robimy korektę. Korekta ma na celu zmniejszyć kąt. Kursant tam nie ma miejsca, czyli musi tu odjechać do przodu i kołami teraz skręcić w tamtą stronę, żeby zmniejszyć kąt. O, i myślę, że to nam wystarczy. Teraz kursant powinien przygotować koła, żeby pchać przyczepę. Bardzo dobrze. I trochę za bardzo żeś tu skręcił tymi kołami w prawo, trochę mniej. I obserwujemy tył przyczepy, czyli dupkę i koła. Bardzo dobrze. Kąt mamy co prawda bardzo duży tutaj, bo widać to po tej ścianie, ale myślę, że jeśli już ciężarówka z przyczepą wyszła z tej strefy, gdzie jest ten pierwszy słupek przy cofaniu, to w, te, w tej chwili możemy sobie pozwolić na większe kąty. Bardzo dobrze idzie nam tutaj tył przyczepy i koła. Trochę za duży kąt. Widzę, że kursant tu się ładnie broni kołami. Super. Sprawdzamy lewą stronę, czy nie wychodzi. Ok, ucieczka od słupka. Przypominam, my mamy zestaw troszeczkę dłuższy niż zestaw egzaminacyjny. Trochę, że powiem, gorzej się cofa, ale bardzo ładnie sobie kursant radzi. No pytanie tylko, czy zmieści się w pięciu minutach. Myślę, że tak. Już tu nam przyczepa pięknie się zbliża do prostej. Super. Ważne jest teraz, żeby kursant ładnie ustawił przyczepę równolegle do żółtej linii. Pamiętajmy, że najpierw ustawiamy przyczepę, później szybciutko musimy wyrównać ciężarówkę do przyczepy.
Elegancko. Przyczepa ustawiona równolegle do prostej. Kursant pięknie tutaj wyrównuje ciężarówkę do przyczepy. Super. Trochę za szybko. Poprawa, bo przyczepa nam uciekła, czyli jeszcze raz tył przyczepy musimy do linii. Bardzo ładnie to zrobił. Super. I szybkie wyrównanie ciężarówki do przyczepy. Szybkie, szybkie. O właśnie. Trochę spóźnił to. Przyczepa trochę się wygięła, ale zobaczymy, czy korekta będzie potrzebna. Według mnie nie. Hmm. Tutaj nie ma niebezpieczeństwa. Kursant powinien teraz sobie sprawdzić tutaj tą stronę. Dotknięcie linii. Zadanie do powtórki. Dotknięcie pachołka po egzaminie. Hmm. Bardzo ładnie tutaj. Ja pokazuję to, co kursant widzi w lusterku. Ok, teraz, teraz musimy tak podjechać, żeby tył przyczepy był w odległości mniejszy niż jeden metr od końca pasa. Bardzo istotne jest to, żeby na egzaminie ta ciężarówka w pozycji początkowej stała yy, ustawiona, bo dzięki temu możecie sobie znaleźć punkt odniesienia, gdzieś na placu, jakiś słupek, jakaś latarnia, kawał jakiejś linii, deski. Na egzaminie w Zielonej Górze mniej więcej o w tym miejscu znajduje się, tu gdzie ten słupek, na którym teraz daję powiększenie, znajduje się duża latarnia. Bardzo jest ważne, żebyście mieli ten samochód albo wy, żebyście sobie ustawili ten samochód w dobrej pozycji, albo żeby egzaminator to zrobił. Nie pozwolić, bo zdarza się tak, że egzaminator stawia na środku pasa ruchu, no próbując według mnie w tej, w tej sytuacji wyłudzić jakby egzamin. O, kursant tutaj dobrze zrobił, tro, troszeczkę ryzykownie, ale myślę, że byłoby zaliczone. Przypominam, cofając macie pięć minut, trzy razy możecie wyjść, nieskończoną ilość, yy, nieskończoną ilość korek na cofanie. Kolejnym zadaniem byłoby yy, tak zwane zestawy, czyli pierwszy zestaw to jest parkowanie skośne przodem i parkowanie prostopadłe tyłem. Drugi zestaw to jest parkowanie prostopadłe przodem i ruszanie na wzniesieniu. Jeśli ktoś z Was by chciał wykupić u mnie godziny, zapraszam. Mam swój kalendarz wirtualny na stronie w w w kropka word kropka zgora kropka p l, instruktor Jakub. Albo proszę, wystarczy zadzwonić pod ten numer. Dziękuję bardzo i zapraszam.